Dla graczy oczywistym jest różnicowanie kamery F P P od T P P. Słyszysz, że jakaś gra posiada kamerę z pierwszej osoby i od razu rozumiesz, że będziesz obserwować akcję oczami bohatera. Tak samo z kamerą z trzeciej osoby. Oczywistym jest, że będzie ona znajdować się zazwyczaj za plecami bohatera lub nad nim. Tylko czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego nie ma nigdy kamery z drugiej osoby? Na początku zajmijmy się wyjaśnieniem, czym taka kamera miałaby w ogóle być. Kamery w grach są trochę analogiczne do narracji. No, o ile w grze jest jakaś opowieść, aby tę narrację poprowadzić, bo w takich na przykład symulatorach to o nią ciężko. Ale nie komplikujmy sprawy. Analogicznie do kamer, w powieściach funkcjonują typy narracji. W książce opowiadanej z pierwszej osoby narratorem będzie główny bohater. Taka opowieść może być poprowadzona w formie jakiegoś dziennika czy pamiętnika. Jak widzicie, kamerę w grze możemy traktować jako narratora naszej postaci. Ta analogia będzie zatem działać tak samo dla kamery trzecioosobowej. W powieści opowiadanej z perspektywy osoby trzeciej, narracja prowadzona jest z punktu widzenia bezosobowego narratora. Nie jest on fizycznym bytem, a raczej czymś w rodzaju wszechobecnego obserwatora, doskonale orientującego się we wszystkich wydarzeniach. No i znowu, to całkiem nieźle tłumaczy koncepcję kamery trzecioosobowej, która też w świecie gry nie jest fizycznym obiektem. Pamiętajcie jednak, że kamera to zupełnie inna rzecz niż narracja i nie da się postawić tu znaku równości. To są dwa zupełnie oddzielne aspekty. Kamera może oczywiście pomagać w prowadzeniu narracji, ale w tych dwóch przypadkach faktycznie zachodzi pewna korelacja w nazewnictwie. No i właśnie, mamy jeszcze narrację drugoosobową. Jest ona wykorzystywana w literaturze znacznie rzadziej niż pierwszo- i trzecioosobowa. Narrator w tym typie opowiadania historii zwraca się bezpośrednio do czytelnika, traktując go jako bohatera opowieści. Taka narracja niejako zakłada, że nie ma głównego bohatera wykreowanego przez pisarza. Jest nim bowiem czytelnik. Narrator zwraca się do ciebie per ty i daje ci instrukcję lub opowiada twoją historię. I taki rodzaj narracji jest chyba częściej spotykany właśnie w grach niż w książkach. Świetnym przykładem może być tutaj Disco Elysium, gdzie jest ona poprowadzona właśnie w taki sposób, że narrator zwraca się do ciebie, graczu, bo ty jesteś tutaj głównym bohaterem.
Właśnie dlatego narracja drugoosobowa jest wykorzystywana w typie literatury nazywanej literaturą interaktywną. Zatem gry, jako twory dużo bardziej interaktywne niż książki, łatwiej są w stanie przełożyć ten typ narracji. I w tym momencie pojawia się problem. Jak widzicie, w przypadku narracji z pierwszej i trzeciej osoby można było to intuicyjnie przełożyć na sytuację kamery w grach, stosując analogię. Pierwszoosobowa narracja czy pierwszoosobowa kamera oznaczała, że wcielasz się w głównego bohatera. Trzecioosobowa? Obserwujesz go. Kamera drugoosobowa natomiast zakłada, że obserwujesz postać, którą sterujesz, ale bez tego niewidzialnego bytu, bo sterujesz z perspektywy oczu drugiej osoby. Może to być lekko konfudujące, pozwólcie zatem, że posłużę się pierwszym przykładem gry, która wykorzystuje taką kamerę. I będzie to moim zdaniem bardzo dobry przykład dla zrozumienia tej różnicy. Oto Psychonauts. Zarówno w pierwszej, jak i drugiej części gry większość czasu spędzamy w trybie trzecioosobowym, obserwując poczynania naszego głównego bohatera Raza. W tym momencie kamera nie jest fizycznym obiektem, ani nie jest przytwierdzona do żadnego bytu. No, ale w ramach postępu fabularnego możemy zdobyć umiejętność Clairvoyance, pozwalającą nam przejąć kontrolę nad wzrokiem postaci niezależnych. Kamera zamienia się wtedy właśnie w kamerę drugoosobową. Jest to wykorzystywane do rozwiązywania zagadek logicznych, w tym jednej wymaganej do ukończenia walki z bossem, kiedy to musimy spojrzeć z perspektywy przeciwnika na naszego bohatera. I gdybym miał skategoryzować gry używające kamery drugoosobowej, to podzieliłbym je na kilka typów. Gry, które wykorzystują ją jako gimmick lub tylko w określonych sytuacjach. Gry, które teoretycznie mają kamerę drugoosobową, ale jest de facto traktowana jako trzecioosobowa. Gry, które teoretycznie mogą być rozgrywane z kamery drugoosobowej, ale nikt tego nie robi. Oraz gry używające kamery drugoosobowej tak w pełni. Nie jest to jakiś oficjalny podział, po prostu stworzyłem go na potrzeby tego filmu, aby go dobrze ustrukturyzować i pokazać wam przykłady każdego takiego zabiegu. Ten pierwszy typ, do którego jak widzicie zaliczyć można właśnie Psychonauts, jest najpopularniejszy. Jakby tak dobrze pomyśleć, to wcale nie jest on taki rzadki. Jeśli gracie online w jakieś strzelanki, to spotykacie się w nich przecież bardzo często z killcamami, pokazującymi waszą haniebną śmierć z rąk przeciwnika. No i to jest właśnie kamera drugoosobowa. Ten boss, o którym wam wspomniałem w Psychonauts, też jest dobrym punktem startowym do rozważań, bo takich gimmick fightów, gdzie obserwuje się akcję z perspektywy bossa, jest mnóstwo. Co najmniej trzy.
Bardzo starym przykładem może być tu Battletoads. Pierwszy boss, z jakim walczymy w tej grze, staje się podczas walki jednocześnie kamerą. A to przecież gra z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Podobną walkę odbyć możemy chociażby w Prince of Persia z dwa tysiące ósmego. Finałowy boss podczas jednej z faz pozwala nam obserwować walkę z jego perspektywy. Tak jak teraz myślę o takich bossach, to stwierdzam, że ciekawe byłoby umieszczenie jednego takiego gimmick fighta w Dark Souls albo Elden Ringu. Zapewne w tym momencie wkurwiłem ostro kilku zapalonych soulsiarzy takim pomysłem, ale w grze tak mocno bazującej na hitboxach czy iframesach, prowadzenie walki z perspektywy bossa mogłoby być zajebistym wyzwaniem. Nie tylko zresztą umieszczenie kamery w głowie bossa może być ciekawe. Forbidden Siren, dziś już dość zapomniany horror z ery P S dwa, umożliwiał nam obserwowanie gry z perspektywy przeciwnika nie będącego bossem. Pozwoliło nam to zorientować się w jego położeniu i było przy okazji bardzo dobrym zabiegiem dla horroru. Takie przykłady można mnożyć. Jest na rynku kilka tytułów pozwalających nam na przykład opętać jakąś postać. Wtedy właśnie używamy kamery drugoosobowej. No i przy okazji tego segmentu nie mogę także nie wspomnieć o tej jednej misji w driverze San Francisco. To jest idealny przykład na to, że kamera z drugiej osoby jest może fajnym gimmickiem, ale na pewno nie sprawdziłaby się w wielu gatunkach, gdyby była tą domyślną kamerą. Podczas jednej z misji przyjdzie nam prowadzić nasz pojazd, obserwując go właśnie z perspektywy kierowcy drugiego auta podążającego za nami i to jest serio okropne. Nie widać, co się dzieje za wzniesieniami czy zakrętami, kamera lata na boki, nie macie takiej kontroli nad pojazdem, jaką byście chcieli mieć, bo brakuje wam tego klarownego feedbacku, jaki zbieracie obserwując otoczenie i kąt nachylenia pojazdu, aby ocenić, jak bardzo musicie dopasować kąt skrętu kół, wchodząc w zakręt. No ale jako jednorazowy gimmick da się to przełknąć. No to teraz ta dziwniejsza kategoria. Gry, które teoretycznie moglibyśmy nazwać grami z drugiej osoby. Mario sześćdziesiąt cztery. Serio, już praktycznie na starcie zauważyć możecie w lustrze czy w cutscence, która teoretycznie jest wtedy trzecioosobowa, że kamera w tej grze to fizyczny obiekt używany przez postać Lakitu na chmurce, śledzącego nas przez cały czas. Czyli teoretycznie obserwujemy wydarzenia nie z perspektywy nieistniejącego bytu lewitującego nad naszą głową, a istniejącego bytu lewitującego nad naszą głową, który występuje w świecie gry. Zatem ta gra niemalże cały czas ma kamerę drugoosobową, poza cutscenką, w której widzimy naszą postać rozmawiającą z Lakitu. No, chyba że kanonicznie wtedy za ekranem pojawia się drugi Lakitu nagrywający tego pierwszego. Wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało z innej perspektywy. Włoski hydraulik na grzybach skaczący po głowach przeciwników, a za nim dwa żółwie na chmurce z kamerami. W sumie dla Nintendo to po prostu byłby czwartek.
Jeśli już tak wchodzimy w rozważania nad fabułą, to taką kamerę drugoosobową teoretycznie ma także Silent Hill dwa. W jednym z zakończeń, tym śmiesznym i raczej nieuznawanym przez nikogo trzeźwego za kanoniczne, więc spokojnie, to żaden spoiler, dowiadujemy się, że za cały koszmar, jaki spotkał Jamesa, odpowiadał siedzący w wielkim pokoju z monitoringiem pies kontrolujący całą akcję. To by sugerowało, że kamera, z której obserwujemy cały czas akcję gry, jest tak naprawdę P O V tego psa siedzącego w pomieszczeniu. A to by czyniło Silent Hilla dwa grą z perspektywą z drugiej osoby. Grą z perspektywy psa. Następną kategorię nazwałem grami, które teoretycznie możemy rozgrywać z perspektywy drugiej osoby, ale mało kto o zdrowych zmysłach by tak grał. Strasznie długa nazwa. I kategoria no też jest trochę z dupy, ale pomyślcie, jeśli weźmiecie dowolną grę z lokalnym koopem, lub nawet nie koopem, a trybem rywalizacji kanapowej, w którą gracie normalnie w widoku pierwszoosobowym i zaczniecie grać na split screenie, nie patrząc na swoją część ekranu, a część ekranu kolegi i w ten sposób kontrolować swoją postać z jego oczu, no to właśnie gracie z kamery second person. No i została nam ostatnia kategoria. Gry prawdziwie drugoosobowe. Takie, w których nie musimy stosować jakichś fikołków logicznych, aby udowodnić, że kamera nie jest tak naprawdę T P P, tylko S P P. No dobra, fikołki dalej będą, tylko mniejsze. Pierwszym takim przykładem, teoretycznie bardzo zbliżonym do Silent Hilla dwa, jest Experience sto dwanaście. Tylko że tam już bez żadnych easter eggów wiemy, że jesteśmy postacią siedzącą w pomieszczeniu z kamerami i pomagającą głównej bohaterce poprzez sterowanie jej otoczeniem. Mamy dostępny cały interfejs kierujący tymi kamerami i jeśli założymy, że to właśnie postać kobiety wykonującej nasze polecenie jest główną bohaterką, to można tę grę sklasyfikować jako tytuł drugoosobowy. No i są jeszcze tytuły V R, które czasami sięgają po ten zabieg. Chociażby Trover Saves the Universe. Oczywiście w tę grę też możecie zagrać bez headseta, ale ewidentnie została zaprojektowana z myślą o graniu w V R. Jak widzicie, nawet w takich przykładach gier, które można zakwalifikować do S P P, to ta kwalifikacja nie jest taka prosta. Kamera trzecio- i pierwszoosobowa to filary gamingu i używane są notorycznie, przez co pojęcie kamery S P P staje się dla graczy wręcz nieco abstrakcyjne. Jeśli zajrzymy na stronę Steama i zerkniemy w tagi, zauważyć możemy, że Trover Saves the Universe zostało przez twórców zaklasyfikowane jako gra trzecioosobowa, pomimo istnienia cech kamery drugoosobowej. To w sumie trochę nie dziwi, tak perspektywy drugiej osoby nawet nie istnieje na Steamie. Zatem nawet w tych dwóch grach można podać kontrargumenty na to, że nie są to gry S P P, a F P P.
Znalazłem jednak jeszcze jeden przykład. Jest nim Baten Kaitos. W tym J R P G u obserwujemy naszego głównego bohatera z perspektywy ducha przywiązanego do jego postaci. Oczywiście to dalej może zrodzić w nas pytanie, kto tu jest tak naprawdę głównym bohaterem. I od odpowiedzi na nie zależeć będzie, czy uznacie grę za F P P czy S P P. Jak widzicie, tematyka kamery drugoosobowej jest dość skomplikowana i wymaga otwartego umysłu. Dlatego też myślę, że jest to dobry czynnik prowokujący dalszą dyskusję, do której zachęcam w komentarzach oraz na naszym Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. Możecie tam wpadać i z nami pisać. Jeśli znacie jakieś inne dobre przykłady gier z kamerą drugoosobową lub macie coś ciekawego w tej sprawie do powiedzenia, chętnie to usłyszę. Trzymajcie się i do usłyszenia.